Dlaczego pan y, dziewczynę stresuje? Słucham? Dlaczego pan kobietę stresuje? Ja stresuję kobietę? Tak. Czym? No odjechać, muszę się pan przesunąć? A dlaczego mam się przesunąć? Mogę, ale nie chcę. No proszę pana, że się pan przesunął. Ale nie chce się przesuwać. A dlaczego taki jesteś? Masz kłopoty jakieś? Nie. Ja Wojtek, Wojtek jestem. Pan nagrywał jeszcze. To pan jesteśmy na pan chóra. czy na ty? Bo nie wiem. Ja jestem Wojtek, miło mi cześć. Nie, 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 nie? Wiemy się z tym tak. Okej. Okay. Przesuń się. Dlaczego? No kobieta chce jest. Ale dlaczego ja mam się przesunąć? A jak ona tu wjechała? No ty masz kłopoty ze sobą, nie? Ale... Chodzisz, e robisz, robisz e filmy, bo nie tak. masz co robić? Tak. No, tak. A to, to znaczy, Żona na działce jest. jest. W jak, jaki sposób? Czekaj, bo ten pan lepiej no, no właśnie. Na Tam, Tam na są policjanci. policjanci. He, he. Mówię, to ta, ta, ta Dlaczego to kobieta ludzie, ma chodzić? Co, Może pan by poszedł? Yy, nie, ja będę na ciebie <grym> patrzył. A, dobra. To jesteśmy na ty czy na pan? Wiesz co, wcześniej miałem chwilę szacunku do ciebie, ale teraz już nie mam. <grym> ale co się stało, że nie masz do mnie szacunku? Mówię, tacy ludzie są strasznie mali. Ale ja Tacie jestem akurat od ciebie ze 6 cm wyższy. Nie, to wyższy. o to chodzi. To chodzi o to, że nie masz co robić, tylko y, szukasz a wiesz, problemów. Ale nie mów brzydko, bo popsujesz mi film. Naprawdę? nie, nie dawaj tej satysfakcji, pójdę, co? Pójdę, no pójdź, pójdź. Nie odzywaj się. A, czyli z panią nie jestem, a z panem, a z tobą jestem, dobra. No i co, masz fan? Wrzucasz to do internetu? Tak. Zajebiście. Mam fan, wrzucam to do internetu, zgadłeś. Super. Jesteś zajebiście. No wiem. E, to masz jest... szacunek do mnie, czy nie jesteś. masz? Czyli jesteś jestem zajebisty, ale się... nie masz do mnie dla... szacunku? Nie, tobie się wydaje, że tak? jesteś zajebisty, uważam, że jesteś zerem. A, zerem jestem. No to spoko, no. Ale jakie rzeczy? Stoją na chodniku? Każdy ma prawo stać na chodniku. Patrz, ty też stoisz na chodniku. Biedronka po tobie chodzi. Masz biedronkę na ramieniu. Nie wiem, czy to nie jest agitacja w czasie ciszy wyborczej. O, dwóch panów policjantów widzi. Przytul, przytul, bo pani się zestresowała dobre? Wojcie Galeński, miło mi. Do czego pan nie chce pozwolić wyjechać, Ludziom? Co to znaczy? Bo nie no, rozumiem. Ja tak no ja stoję na chodniku proszę pana, tak jak pan. No pan tak. też teraz nie pozwala wyjechać. Ale pani jeszcze nie wsiadła do pojazdu. Aha. No dobra, to Wiesz, czekamy pan. aż wsiądzie, tak? No tak. Dobra. Stwierdza Pani normalnie. Kobietę, słuchaj, stresuje. Ale jak ja ją stresuję stojąc na chodniku, mi wytłumacz? Ja stoję na chodniku. Czekam na kogoś. Pana, widział Pan jeszcze znak tamten? Widziałem znak. I co to za znak? B36, zakaz zatrzymywania się. Na ulicy. Słucham? Widział Pan ten poniżej? Co parking, ten znak mówi? Że parking ten jest. A, idę se zobaczyć. To jest A? Jaki tu mamy koniec, znak? Tak, tak. Parking, koniec. Proszę tak. pana, całe życie odkąd tutaj są mecze, zawsze ludzie tutaj parkują pojazdy. A proszę. ja całe życie, proszę pana, odkąd jestem pieszym, czyli od 42 lat, chodzę po chodniku. I mogę na, po nim chodzić i na nim stać. Mogę, mogę. dziękuję. Czy dalej pan będzie utrudniał odjazd? W tak. A dlaczego? Ponieważ mam prawo tu stać. Ja rozumiem, że pan ma prawo. Prawo, tak? Tak? A, proszę odejść. Dlaczego? Pan Ale dlaczego e, mam wyjazd, odejść? Tak? Ale to nie jest wyjazd, to jest chodnik. Proszę pana, no. Może pan odejść ode mnie dalej? To pan powinien maseczkę założyć, tak? Nie. Proszę odejść. Dlaczego? Rozumie, Ale na, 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 na jakiej podstawie pan mnie zmusza, żebym stąd odszedł? Na jakiej lotuje podstawie? pan wyjazd samochodów. Ale to nie jest wyjazd, to jest chodnik. Parking się skończył, cztery samochody Dobrze, dalej. Dobrze, podjęliśmy wobec pani interwencję. I teraz, y, proszę mi powiedzieć, na jakiej podstawie mam się odsunąć? Wtedy się odsunę. Żeby umożliwić po prostu kobiecie odjazd. Ale... ten nie da się odjechać. To, to nie jest odjazd. To nie jest wyjazd. To jest chodnik. Prawda? No, nie do końca. Może wezwiemy policję z Wydziału Ruchu Drogowego i wtedy no, pan oni rozsądzą. On chce, pan wzywa. Tak? Dobra. To też chciałbym poinformować, że za nieuzasadnione wezwanie może pan zostać ukarany mandatem. No to nie, to nie, to boję się, nie, nie, nie dobra, w to nie Ale dobra, to pan mi powie, na jakiej podstawie mam się przesunąć. Proszę pana, proszę się odsunąć, Dlaczego wyjazd, tak? Ale ten... Proszę pana, proszę... Proszę mnie nie... Proszę... Co pan mnie popycha? Co pan? Proszę mnie nie popychać! Chwileczkę, proszę mi... Proszę, proszę, tu idzie pani z wózkiem, proszę, proszę mi, mi nie popychać! Idzie pani z wózkiem, z wózkiem tak? i pan z dzieckiem, proszę mi nie popychać. Ja to nagrywam, proszę pana policjanta. Pan panie się dobrze. przedstawił grzecznie, pan się nie przedstawił, proszę się przedstawić. Ja wobec pana nie podejmuję interwencji. Dobrze? To proszę mi nie dotykać z łaski dobrze. swojej. Nie pan też nie. Dotyka. Dobrze. Bo pan nie chce, żeby kolega Czy pana miał pan wyjazd panie, Proszę tak? mnie nie popychać! Przeciwam. Co pan mi wchodzi tu na mnie? Uwaga, samochód, uwaga. Czemu pan, mnie, czemu pan mnie popycha? Proszę mnie nie dotykać. Proszę zejść. Czemu pan mnie popycha? Na jakiej podstawie pan mnie popycha? Proszę ma mi... pan wyjazd pojazd, Ale to tak? nie jest wyjazd, to jest Nie hobby. pluje pan na mnie. To pan się na mnie nie ładuje, proszę pana, no. pan, przepraszam, przy tak się nie zachowywać dobrze? Jak ja się zachowuję? Tata kultura, pana. Ale jak ja się zachowuję? Stoję na chodniku, ludzie. O kurde, jaką mam obstawę. Pana... Proszę się do mnie nie zbliżać. Nie ma pan żadnych podstaw, żeby. Tak? Tak? Proszę o pana dokument Nie mam dokumentu tożsamości. Na jakiej podstawie pan mnie legitymuje? Proszę Na jakiej podstawie pan mnie legitymuje? artykuł 15 ust. 1 punkt 1 To znaczy? policji. To znaczy? Proszę sobie, ma pan telefon, otworzyć i przeczytać. Nie. Dlaczego? Dlaczego mam się odsunąć? pana przepraszam, Za co mnie pani przeprasza? Żeby pan się odsunął. A dlaczego? Bo chciałem, żeby pan się odsunął. Ale ja stoję na chodniku. Ja wiem, a pani pojęcie. jeździ nielegalnie po chodniku? Bardzo mi przykro. Jeżeli jeżdżę nielegalnie, to proszę otrzymać mandat. To proszę otrzymać mandat. Nie daję mandatu. No, nie mam takich uprawnień. No właśnie, to chciałabym, żeby pan nie przepuściła dlatego że wyjeżdżam. Moje dzieci chciałyby już pójść spać. To pani wezwie taksówkę, proponuję. Dla pana? Nie, dla pani. Ale tutaj jest mój samochód. A ja tutaj jest stoję i to jest chodnik, i pani nie ma prawa po nim jeździć, a ja mam prawo na nim stać. Że, ale chciałem, żeby nie. zgadza wy... się pani z tym? Oczywiście, że się Dziękuję. zgadzam, ale chciałam, żeby Pan no, już, proszę, by... już Pani nie, nie słucham więcej. Tak, że... Już Pani więcej nie ja słucham. Ja wiem, nie A ja bym chciał, wie pani co bym chciał? Tak. Słonia z czekolady. Ale Załatwi pan, to mi to Pani. Znaczy zrobi Pan, co, co Pan chce. Rzucę pani to mogę na panu YouTube tego, na... Zainość, na kanał. A pana potem e, A nie pan oskarżyć za publikację tak. Natomiast Może powiem, powiem panu taką rzecz. Jeżeli ja robię coś nielegalnego, to tego są organy, które mogą mi dać za to karę. Na, Mamy tu organy. Na przykład tak, panowie. Ja w, tej natomiast, w stosunku do pana czynności Tak, pouczenie było. Natomiast. Nie, jeszcze nic nie było, bo dopiero wziąłem ja pan od pana do przynosi. A, no to czekamy, Możę aż pan mi przeprowadzi czynności. Ale to jest jako współobywatel, że robię coś nie tak, ale w tym momencie zachowuje się pan troszeczkę nieprzyjemnie, dlatego że przyznaje się do błędu. Ale pani utrudnia mi wyjazd. I ogranicza pan teraz moje wolności tak. obywatelskie, a ja osobiście panu żadnych wolności nie ograniczałam. I uważam, że w momencie, kiedy ja powiedziałam panu okej, okay, ma pan rację, może już pan się usunąć, bo osiągnął pan to, co pan chce, tak? Nie. A co pan chce? Bronię pieszych, żeby pani nie potrąciła nikogo. To my panią Do godziny do... 24 to... możemy zaczekać, wtedy tu nie będzie żadnego nie, ruchu nie ma, pieszego, ani rowerowego. Takiego, nie ma tak, proszę pana. <laughs> pieszych może pan też <laughs> Dobra. Być 6. Jest godzina 18.32. Ja Umówiłem się, że do ja 18.30 tu będę, ja panem więc panem idę do nie. domu. Do widzenia. A, jeszcze muszę czekać, tak, tak dobrze. Tak. Do... Panowie, nie stójcie na ścieżce rowerowej, to jest zabronione. Dobrze, dobrze. Film pod tytułem policjant asystujący już mam. Pan policjant prowadzi pana na ścieżce rowerowej. Nie, nie, pan policjant chciał, żeby pan jechał tyłem, ale dobra. Tak? Samochodoza, taka choroba. Samochodozis. Ale pan też ma samochód? Trzy. Na dodatek jestem zawodowym kierowcą autobusu. Ale zawsze legalnie pan parkuje? Staram się. Jeżeli to ma jakiekolwiek znaczenie.